Hej, hej! Witam Was bardzo cieplutko w kolejnym odcinku. Dziś na stole same maluszki. Wkładzik w dzisiejszą zabawę to 14 zł. Mamy tutaj szczęśliwe linie, owocową eksplozję, pensję, miętową kasę, Super 7 i Super 13. Także kochani, zobaczymy, jak dzisiaj maluszki poszaleją na moim stole. A więc zaczynamy. Zaczniemy sobie może od Super siódemki. Zdrapka z numerem 42. No jak w tytule szukamy siódemki, czarna bądź czerwona. A mamy czwóreczkę, piątkę, ósemkę, dziewiątkę. No już myślałam, że siódemka, ale nie, to jest trójka, dwójka i na końcu szósteczka. Także super 7 pusto. No to jak tak super, to może teraz super 13 z numerkiem 78 i tym razem szukamy trzynastki. A mamy, kochani, zaczynamy właśnie od trzynastki. Dalej mamy 20, kolejna 44, 28, 52, 36 i 49. Ale trzynastka wpadła, jest wygrana, a pod nią mamy, kochani, zwrocik 2 zł. Kontrolna literka F. Dla formalności jeszcze i druga. Także mamy dwójeczkę już. A to może teraz owocóweczka na stół wpadnie z numerkiem 14. I szukamy tych owocków. A pierwsze owoce, których będziemy tutaj szukać, będą wiśnie i gruszka. No, wisienek skąpo, tylko dwie. Gruszek też niewiele. No to lecimy dalej. Teraz czas na winogronko i arbuza. No, winogronek troszkę więcej posypało nam. Arbuziki tutaj u dołu są. No i dobra, kolejne owoce. Figa i ananas. No, ananasków troszkę jest.
Tu mamy w jednej linii ładnie ułożone i figi, i ananasa. Tutaj również tak w parce poszły. No dobra. Teraz do naszego koktajlu owocowego cytrynka i banan. A więc tak, cytrynka jest tu. Tu mamy kilka bananów. Ale żeby nie było za słodko, to jeszcze tutaj mamy dwie cytrynki. Kolejne owoce. Brzoskwinia i kokos. Kokosik jest, nawet trzy. A brzoskwinie, jak tutaj ładnie się ułożyły. Zobaczcie, już mamy prawie odsłoniętą linię. Dwa owocki nam blokują tylko. No dobra, to jedziemy kolejne. Kiwi i truskawka. Tu jeszcze mamy truskaweczkę, a tu jeszcze o ananasie zapomniałam. No zobaczymy. A wpada nam jabłuszko i borówka. A więc zobaczymy, czy uda nam się coś tutaj zdziałać. Jabłuszko mamy tutaj. Tu jest kolejne, borówki tutaj u dołu. Ale żadna linia nam się niestety nie odsłoniła. A więc zdrapkę mamy pustą. Dla formalności kontrolne. A kontrolne mamy różne. No to teraz może po tych owockach teraz miętówkę weźmiemy. Numerek 93 i jedziemy. Wygrywają w tej zdrapce 52 i 12. A mamy 47, 41, 42 i 28 w rządku górnym, a poniżej 22, 13, 45 i 26. A więc tutaj no niestety mamy pusto. Miętówka pusta. No to teraz szczęśliwe linie z numerkiem 77. Już przedostatnia zdrapeczka na dziś. I zaczynajmy. Pierwszy symbolek, których szukamy, jest to złoto i krabik.
Złotko już się tutaj nam ukazuje. Tutaj mamy kolejne, ale niestety krabika nie mieliśmy. A więc jedziemy niżej. Tęcza i pomarańczka. Tu mamy pomarańcz. Tu mamy kolejną. Oj, ale tęczy nie widzę. Tu jeszcze nas pożegna pomarańczka u dołu. A nie, jest jedna tęcza. No dobra, to jedziemy dalej. Arbuz i pik. Arbuzik jest. Pik również. Tu mamy kolejnego arbuza. Tutaj mamy jeszcze pika. I u dołu już nie mamy nic. A więc jedziemy dalej. Truskawa i dzwon. Truskawa i dzwon. No i Wam powiem, że ciężko z tym będzie, bo dzwon mamy tylko jeden u dołu. Truskawy nie mieliśmy w ogóle. A więc zjeżdżamy niżej. Teraz będziemy szukać gwiazdki i słonka. Gwiazdka i słonko. Tu nic. Tutaj również. Tutaj mamy słonko. Tutaj jest gwiazdka. I tutaj no niestety. A więc ostatni symbolik po lewej stronie to są winogronka. A tutaj mamy wisienki. Tutaj mamy kolejne. To lecimy dalej. Biedronka i kwiatek. Kwiatek jest. I tutaj na górze jest drugi. Biedronki nie było w ogóle. No to jedziemy dalej. Jabłuszko i podkowa. Tutaj jest kolejna i jeszcze jedna. No i jabłuszka no niestety nie było. To kolejne symbole. Kości i korona.
Ajajaj, ani korony, ani kości nie mamy. Także mamy pusty przelot. Dalej garnek i gruszka. Garnek jest. Tu mamy gruszkę. Tu jest kolejny garnek. I tutaj już nic z tych rzeczy. A więc, kochani, ostatnie nasze symbole. Cytryna i kluczyk. Cytrynka jest. Kluczyk też mamy. Tu jest kolejna cytrynka. I tu już nie mamy. A więc, kochani, wygląda na to, że zdrapeczkę niestety mamy pustą. I kontrolne właśnie to potwierdzają, bo są różne, także czeka nas ostatnia zdrapka. Jest to pensja z numerkiem 42. No jak do tej pory to nam dosyć lichutko idzie. Mam nadzieję, że pensja nam troszeczkę odmieni ten draping. A wygrywają w niej 34 i 1. A mamy 22, napis pensja, 20, trójeczka, trzynastka i 35. Także, kochani, tutaj również nie ma wygranej. A więc podsumowując nasz draping, w naszej zabawie dzisiaj nie jest najgorzej, bo pomimo tylu pustaków wpadła nam dzisiaj jedna dwójeczka. Wygrana wpadła, a więc krytycznie nie jest. Dwójeczka na pomnożenie się znalazła. A ja, kochani, już żegnam się z Wami. Pozdrawiam Was serdecznie. Życzę Wam wszystkiego dobrego i do następnego. No to pa!